Siema, dzisiaj robimy wyścig na nowej mapie. Jak widzicie, no, na pewno zauważyliście, że mapa jest nowa, bo tak to przedtem tam się zaczynał wyścig. O, mam pytanie. Jakie są w tym evencie nagrody? A więc tak, już mówię. Nagroda. A więc nie powiem, bo na samym końcu powiem. A nagrody są naprawdę bardzo poważne. O, jeszcze jedno muszę powiedzieć. Tu trzeba tak jechać tam prosto. No, bo przedtem nagrywałem. No i co było? Jeb na dół tutaj, jeb, jeb. No. Tak. Było, no. Jak zawsze katastrofa. No ale dobra. Czas zacząć. To nie moje. Dobra. No jak widzicie, to jedziemy Jaguarem, Viperem, białymi. 2, 1. Aha, i chcę tylko tyle powiedzieć, że nawet jak przyjadę pierwszy, to no, nie biorę siebie pod uwagę. Bo Adik! O! Patrzcie się, jaki to drift. No, tutaj przy tym jechaliśmy. Tu się bardzo dużo osób myli. Nie.
A! Wow, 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 wow. Jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. Najlepiej. <laughs> No ale dobra. Jedziemy. Widzę, że mi FPS-y spadły, ponieważ no, autami się ścigamy. No i... A, nie mogę się stanąć. Jest! Ach! Jestem ciekaw, kto będzie trzeci. Bo to będzie tak, że nie wiem, czy adminów mam liczyć. Tak szczerze powiem. Czy adminów w ogóle będę liczył jako wygrany. Pomocników jeszcze tak, ale adminów nie wiem. Ale adminów chyba tak. No. Jedziemy. Zobaczmy na minimapkę. Dobra, już dwóch tam kończy. Jak widzę wyścig. No. Jedziemy. Nie, nie, nie wywal się. Dobra. Jedziemy dalej. Możemy jechać dalej. A. No. Trzeba jechać, jechać, jechać. Panowie, jechać. Jeszcze coś trzeba hamować. Nie, no. Dobra. Wszystkim naprawiamy pojazdy. Taka mała premia.
Bo ciężko jest ten event. Tam przy końcu jest najbardziej potrzebny właśnie. Ty, tutaj nie dałem. A jechałem. Testowałem parę razy tą mapę przecież. Takiej luki nie zauważyłem. No. Pięknie. To właśnie, szczerze wam powiem, ci przegrywający mają lagi. Czyli Bartek ma bardzo duże lagi, bo na przykład Bartek nie ma problemów z internetem, a na przykład ma takie lagi internetowe, powiem wam, no nieziemskie ma te lagi, no ale a internet ma na przykład dobry. Binko. Nie no. Wiem, ten wyścig jest o wiele, wiele dłuższy od tamtego pierwszego. Widzicie się, teraz trzeba tutaj, o, na ten koniec. Ach. I drift. Ach. Dobra. Musimy się zgadać co do admin. Bo ja też właśnie dojechałem. Dobra. O, ile jest sprawa. Dobra. Dopytujemy się i teraz. Dobra, niech coś staną. Dobra. Czekamy na resztę. Bartek!
Bartek trzeci. A więc nagroda jest taka, że osoba z pierwszym miejscem wygrywa dowolne auto o jakiej, byle jakiej cenie chce, na przykład mananę, niech ma mananę, chce energię, ma, co nie, a drugie miejsce ma pojazd do kwoty maksymalnej 80 tysięcy dolarów. Trzecie miejsce no do 50 tysięcy, trzecie wygrywa 10 tysięcy dolarów. Auto ty max 100K. Trzecie miejsce do kwoty 50K. Słabo naprawimy go. A, dobra. Tepnę to. Dobra. I zapytajmy się, czy zadowoleni. 11 minut nagrywamy. Jeszcze mamy 3 minuty. Dobra. No to nagrody już rozdam, no, po filmiku, bo nam nie starczy czasu. Bo mamy max 15 możemy, a już jest 3, prawie 13. A więc tak. Pozdrawiamy z eventu. Pozdrawiamy z eventu. Tutaj o. Na tle tego.
Dobra, żegnamy was. No, tylko Martin taki mądry i się ustawił. Bo tak to reszta nie mądrzy. Bo się nie ustawiła. Dobra. To myślę, że event wam się podobał. Będzie ich coraz więcej, coraz więcej i coraz więcej. No i myślę, że wejdziecie na ten serwer, bo jest naprawdę fajny. Właśnie jest 5 osób na 10 i myślę, że będzie więcej. Dobra. To narka, cześć!